Cześć wszystkim, w dzisiejszym filmie chcę wymienić korbę bez zmiany suporta. Wymienić na inną, bo tu mamy zerwany gwint w pedale, tak, zerwany. Bez zmiany suporta y, zmienić, możliwe zmienimy długość łańcucha oraz naprężyć będzie trzeba. Prawdopodobnie to zmiana dętki będzie, bo powietrze uszło po roku czasu. Rower widzę w rdze porósł. Rok czasu nie było jeżdżone dosłownie. Po rok i dwa miesiące. Ówczesnego czasu pokonywałem tym rowerem nawet do stu kilometrów dziennie. Choć po mnie nie widać, jak widzicie z filmów, ale jeździłem i zepsułem sobie zdrowie na rowerze w pewnym sensie, więc jest szybka, szybka zmiana. Tak. Łatwo widzę, ładnie schodził, bo był przeze mnie cały rozbierany i smarowany. Chyba to nawet oryginalne jeszcze jest. Korba jest oryginalna, koła są inne, kierownica inna, siedzenie jest inne. O, ten tylko jest jak to ten, nie wiem, jak to się nazywa, dokładnie ten zmieniony, podnóżka do, była kupiony z nią i ogólnie praktycznie jest jak był w oryginale, tylko zmienione są elementy na mój wzrost. Nie mogę włożyć coś. Wszystko widzę ładnie idzie. Jak w zimę kiedyś rozbierałem, to były problemy. Wszystko na chama robiłem i w ten sposób sobie uszkodziłem, bo robiłem dużo na chama. Okay. Op. Suport jest oryginalny, choć chyba miałem, nie. Możliwe, że suport jest oryginalny albo wymieniony. Wymieniony prawdopodobnie, bo już nie pamiętam, ale chyba wymieniłem. A korby nie dokręciłem, czy już nie wiem sam. Nie miałem pieniędzy też. Miałem wymieniać ją. pięćset złotych taka korba, jaką chciałem. A taka tania za sto sześćdziesiąt kosztuje do takiego roweru. Wtedy na ówczesny czas miałem tysiąc złotych pieniędzy na miesiąc. Kurde, co sobie narobił. Prawdopodobnie jeszcze to zmienimy na mniejszą korbę, żeby wolniej jeździć można było. Bo, bo to jest ostre koło, cały czas ciągnie nie koło. Nie można przestać pedałować. Z tym właśnie jest problem w tym rowerze.
Jest, udało się. Uszkodzić nie uszkodziliśmy. Mam klucz do tego, ale nie będziemy zdejmować, szybka naprawa. Numer ramy. Rower kosztował mnie tysiąc złotych. A same koła, bez opon oczywiście, bez tego trzysta złotych dodatkowo, kierownica chyba sześćdziesiąt. No więc ten rower trochę wart był. Miałem też jeden kupiony na licytacji, to go sprzedałem. Nowy rower, a ten został mi, bo mi go szkoda było. Trochę zaczyna, widzę, coś trzeć. Dobra. Idziemy teraz do drugiego. To jest całe królestwo rowerów moje. Tak? A to już na inną korbę, na inny suport widzę. Drugą stronę zmieniamy, tak? Teraz aby te, z tego wyciągnąć. Jakby co, to jeszcze tu mamy, widzę, w śmieciach. Rowery na części rozbieramy. O, tym rowerem z miasta do miasta w godzinę czasu jeździłem między Łuków a Radzyń. Swojego czasu do dziewczyny.
Opryski tu trzymam, bo to moje pomieszczenie jest. Nawozy w garażu. Ech. Nowa korba to ładnie idzie, tylko zaraz zerwę gwint. Trzeba do końca ładnie. Pedały są, to już jak będą i te. I teraz tak. O dwa ząbki jest różnica. Rozkręcony czy nie? No to jest pytanie. Chuj. Spróbujemy bez. Najwyżej jak nie będzie mi szło jazda, to zmienimy. Łańcuch za krótki jest. Nie trzeba te poluzować. Są cztery śruby. Dobra, to tam łańcuch zdejmiemy. Mhm. I teraz tu szukamy śrubki. O. To jest czterdzieści osiem, a tam czterdzieści sześć. Chyba na szesnaście. To jest bardzo ostre przełożenie. Będzie ciężko na pewno ruszyć. A tak jak po, przez wieś jadę, to jedzie gorzej na miasto. To jest niewykonalne.
Klucz do ściągania korby. Mam. Jakby trzeba było. Mam trochę. No. Klucz uniwersalny, tak. Jeszcze jest mały luz. To są naciągacze, żeby koło ładnie równo było idealnie ustawione. Bez nich ciężko ramę trzeba giąć.
Chuj, dajcie. Kurwa, dajcie, dobra. Dobra, masz. Coś tylko trzy. Koło krzywo jest, tak? Mhm. Wiem, co źle zrobiłem. Mhm. Mhm. Jest. Teraz będzie git. O. Teraz naciągam. Będzie ładnie naciągnięty, idealnie. Aby jeszcze nie trzeba było koła zdjąć. Będzie git całkiem. Widzicie, naciągacze do tego służą, żeby równa przestrzeń była między tymi, o tutaj. Poluzujemy go. Inaczej nie wystawię, bo jest... No już jest tak. Prawie równo z tego, co widzę jeszcze raz. Tylko łańcuch za luźno, za mocno naciągnięty, trzeba poluzować. O. Będzie łańcuch za mocno szedł. Też niedobrze. O, tak powinno być, tak? Dobra, już tam. Trochę luzu ma. Nie powinno tak być.
Bo to po tutaj. Tu palec nie wchodzi. Koło schodzi na bok. Trzeba to. Chyba to. No, nowy łańcuch. Znaczy się, tak? A? Coś tam trzy. Dobra.